Już podczas ważenia mogliśmy zobaczyć duże napięcie między zawodnikami przed galą Prime Show M M A dwa. Na ważeniu pojawił się Scarface rzucający jajkami w Piotra Kałuskę oraz Kapela, który rzucił Bagietę butem. Wszystkie sytuacje podczas ważenia spowodowały kumulację emocji w klatce. Gala rozpoczęła się od efektownego wejścia do oktagonu Kasjusza. Podczas wydarzenia mogliśmy oglądać aż dwanaście emocjonujących pojedynków. Zawodnicy pokazali się z bardzo dobrej strony i niektórzy z nich z pewnością nas zaskoczyli. Jeśli chodzi o walki, Rataj został bardzo wygwizdany przez wszystkich kibiców po wygranym pojedynku, ale mężczyzna powiedział, że to dodaje mu tylko kopa i jest to jego energia, której potrzebuje. Do oktagonu wszedł dzik, z którym Rataj miał pierwotnie zawalczyć. Mężczyzna prawie nic nie zdążył powiedzieć i zadał cios w stronę zwycięzcy. Na wywiadach Maciej powiedział, że jego przeciwnik niby złamał rękę, a chciał go nią uderzyć, tyle że nie trafił. Kapela do swojej walki wyszedł w dość nietypowym stylu, ponieważ przebrany był za księdza, a w ręce trzymał krzyż. Boxdel na aferkach zasugerował, że Kapela jego zdaniem wychodził do klatki pod wpływem pewnych środków. Sama walka była bardzo zacięta, a Kapela podczas wywiadów stwierdził, że gdyby jeszcze jedna runda, to pokonałby Skolima. Boxdel również przypisał Kapeli bardzo dużą waleczność podczas walki. Konrad po wygranej walce z Jasiem wyzwał do walki kamerzystę i powiedział, że będzie walił patusów z internetu po kolei. Nieobliczalny Bagieta wygrał swój pojedynek przez duszenie zza pleców i zaskoczył dużą część widzów. Bagieta pierwsze słowa, jakie wypowiedział po swojej walce, to:
Bo jebać kurwa disa!
Zawodnik zaznaczył również, że przed disem chce jeszcze zmierzyć się z Jasiem Kapelą. W grę mają wchodzić łokcie oraz główki. Podczas wywiadów Bagieta został zapytany, czy widział tweeta z przeprosinami, który Boxdel dodał na swój profil. Mężczyzna powiedział, że widział i chce, żeby włodarz Federacji Fame M M A zaprosił go do programu Aferki, który prowadzi wspólnie z Ulfikiem. Zawodnik zaznaczył, że wtedy może przyjmie jego przeprosiny. Wrzosek w bardzo ładny sposób rozprawił się z ochroniarzem oszusta z Tindera. Za sprawą potężnych kopnięć wygrał walkę już w drugiej rundzie. Po walce w wywiadach został zapytany, czy aspiruje do walki z Normanem Parke. Mężczyzna, nawiązując do zachowania Irlandczyka na drugiej konferencji, podczas swojego wywiadu z Kaniowskim ściągnął buta i powiedział, że jeśli Norman chce z nim walkę, może polizać jego buty. Po czym życzył mu smacznego. Walka Stiflera z Bombardierem to była totalna deklasacja. Ciosy potężnego Senegalczyka ważyły tak dużo, że sędzia musiał przerwać tę walkę. Stifler miał w planach wjechać w swojego przeciwnika, sam przyznał jednak, że uderzenia, jakie dostał od Bombardiera, ważyły bardzo dużo i w pewnym momencie odleciał na moment. Damian powiedział, że przeciwnik zaprosił go po walce do Senegalu.
Możemy zobaczyć dużo artykułów odnoszących się do niebezpieczeństwa tej walki i zarzu-, zarzutów w stronę federacji za organizację takiego zestawienia, które mogło zakończyć się tragedią. Na wydarzeniu pojawiło się dużo znanych osób i już mogliśmy poznać nowych zawodników, którzy zawalczą na kolejnych galach Prime Show M M A. Okazało się, że na czwartej odsłonie będziemy mogli zobaczyć Zusję. Wiemy też, że kolejna gala odbędzie się już za trzy miesiące i będzie to pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Radomiu.